Siema, tu Sebastian P. Witam wszystkich miłośników WOŚP. Tak jest, proszę Państwa, o 30, dokładnie 30.01 odbędzie się wielki finał WOŚP. Zapraszam na domową orkiestrę świątecznej pomocy. Nie musicie oglądać, jeżeli nie chcecie, nie zmuszam nikogo, ale bądźcie chociaż przez chwilę, dajcie o sobie znać Owsiakowi, że jesteście z nim. I pamiętajcie, lepiej dać Owsiakowi złotówkę niż na tacę w dupę, <laughs> jak to mówią. Oczywiście za przeproszeniem, ale ja wolę dawać komuś, kto te pieniądze na coś przeznaczy, niż komuś, kto po prostu całe życie olewał pracę fizyczną, nikomu nic nie pomagał i przede wszystkim tylko pierdzielił o biblijnych sprawach. Nie? Także sorry bardzo. Nie jestem za tym, żeby dzielić ludzi, ale żeby ich łączyć. Także witam wszystkich, siema. Łączmy się w wielkim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i bądźmy razem wszyscy do końca świata jeden dzień dłużej. Pamiętajcie, nasze serca są dla tych, którzy tego potrzebują. Nie potrzebują polityki, nie potrzebują waszych posranych sanitarnych obostrzeń, nie potrzebują waszych zesranych ustaw, które po prostu są po prostu skądś gdzieś wzięte z głupiej atmosfery, z głupiego myślenia waszego. My po prostu chcemy pomagać ludziom. KPW chcemy zbierać po prostu pieniążki do puszek i te pieniądze są przeznaczone na cel właściwy, na pomaganie ludziom, nie na głupie wasze pomysły. Także siema, pozdrówka dla tych, którzy są za pomaganiem innym. Nie robienie w wała kogoś. Trzymajcie się zdrowo i rockowo ostro. Zdrowo, rockowo i ostro. Pamiętajcie. Siema, Orkiestra Świątecznej Pomocy, 30. finał. Pa!